You can't touch this. You can't touch this. You can't touch this.
Siemanko, dzisiejszy odcinek zaczniemy od y, miksowania F M S-a. Zrobiłem go. Y, za chwilę wam pokażę, jak go robiłem. Wcześniej miałem trzydzieści zmianek i największe S R jakie wbiło to było chyba czternaście, o teraz jak czternaście. Tak gdzieś powyżej dwudziestu zostawię, bo nie ma zmianek za dużo. dziewiętnaście, dwadzieścia sześć, dzień zmianek. Miksować czy nie miksować? A zamiksujemy. Bawimy się z nim. osiemnaście, pięć zmianek do końca. dziesięć, dwadzieścia jeden. Ja chyba dwadzieścia jeden zostawię, bo na razie mało zmianek nie ma. Znaczy mało zmianek jest. To widzimy się przy level upie.
Get jazzy on 'em. You know the words to my songs. No habla.
A to tak jeszcze przez chwilę chcę powiedzieć, że jak medalami nie wejdzie nam level konia, to możemy czytać te medale, dopóki nam wejdzie. Mm. I co by tu jeszcze? Szczerze to nic. To widzimy się przy level upie, jak dojadę na spota. Ok, dobijamy już level. Zostało pięć procent, niecałe. Coś mały spot wyleciał. Dobra, chyba z tego teraz powinien wpaść level. I chyba nie, nie wpadł. Teraz wpadł. I mam level trzydziesty pierwszy za chwilę. Już. Akurat ząb orka się przyda. A B. Ostrze padło. Obi-, dobijemy jeszcze tego Metina. Na ostrze już mi nie wbiło trzy czy cztery Q. A mogło być M pięć. Przy okazji otworzymy sobie kilka skrzynek. Zobaczymy, czy jest jakiś lepszy drop z tych metków na wyższy level. <clears throat> Sorry.
Trzy skrzyneczki drop. I ząb orka jedyny ten chyba. Dwa zęby orka do biologa. Skrzynka, skrzynka, ząb orka. To można wziąć, bo chyba się przyda kiedyś. Ok, to otworzymy sobie siedem skrzynek. Zielony czar, zielony czar, fasolka, fasolka, inteligencja, fasolka i fasolka. Zmianek mamy dziewięć, więc nie wiem. Ryzykować, nie ryzykować. Na razie nie. To widzimy się przy następnym level upie. A wiecie co? Pobawimy się z tym F M S-em. Powkurzam się, powkurzam, ale może jakieś S R V lepsze. Jakby czterdzieści jeden wbiło. Mhm. I na minusie. czterdzieści siedem mogłoby być, ale jednak nie. Tu chwila, wymienimy dwa dodania. U niej chyba. Tak, u niej. Mm. I mamy dwie, dwie zmianki. Buch dwadzieścia jeden. Na razie zostawię, bo jedna zmianka to nie ma co ryzykować. To Z W. Jesteśmy w M jeden, M dwa. Teraz ulepszymy sobie pięć F, to może plus sześć wejdzie. Weszło, co jest na plus siedem. Rybia ość, nieznany talizman. Z rybią ością będzie problem, a z nieznanym to tam jakoś się dropnie. Ebonki, buch zrobione. To jest na plus siedem. Oczy pająka. Z tymi małżami będzie jedynie problem. Hmm. Tu mam jeszcze jedną aurę na sprzedaż, czyli będzie dziesięć siedemset K K. dziesięć K K siedemset, o. Hmm. Na wyzywkę co jest? Bo trzeba coś E Q już zacząć robić. Sieci pająka i ość. Też jest niby dobrze. Ja na razie posiedzę jeszcze w M jeden, M dwa. O, bez to mamy. Posiedzę w M dwa i podrobię jakieś kół, żeby je sprzedać i jakieś ulepszacze się kupić czy coś. I się będzie E Q robić. I zielona siła. Ok, to widzimy się przy jakimś metinie. Ok, mamy końcówkę pierwszego metina. I co nam dropnie? Bum. Krycie się. Leczenie. To widzimy się przy następnym metinie. Ok, dobijamy trzydziesty drugi level. Expi się wręcz identycznie jak na P L-u, tylko że pelerynek nie ma.
Brakuje nam trzech procent, dwóch, jednego, jednego. I mamy, <clears throat> i mamy trzydziesty drugi level. Mm. Piszę na czacie, że jest event Szkat Blasku Księżyca aktywny, a jeszcze żadna mi nie dropła. Tu dodamy sobie oczywiście strach. Mam zamiar być trzydziesty piąty level i trochę posiedzieć, pozarabiać na metinach. Ale to jeszcze dwa levele, nie trzy. Trzy levele do tego. Do trzydziestego piątego, na trzydziestym piątym levelu chcę jakieś przez ten czas, co będę dropił, jakieś E Q wykombinować czy coś. Otworzymy sobie jeszcze pięć, pięć skrzyneczek. Marmur, fasolka, dłoń kryta, życie Boga, podręcznik kowala. O, to chyba jest bardziej przydatne, więc to sobie zostawię. To to będziemy, jak będziemy, to sobie będę chyba na trutkę zostawiał. No to nie, nie zanudzając dalej, to widzimy się przy następnym level upie. Wiecie co? Przypomniałem sobie, że tu są te punkty P O, punkty osiągnięć, chyba tak to będzie. Wymień punkt, no tak. Wymień punkty osiągnięć i co możemy dostać? Rękawice. Mm. Pierścień doświadczenia weźmiemy tak. Gdzie ten pierścionek? Pierścionek jest... O, zaskoczyli mnie i to sto punktów. To teraz to będziemy ekspić tu, gdzie mam zapisane. Pustynia, dolina. Niedobrze. To widzimy się przy następnym level upie. Dobijamy sobie metinę czy ciemności. Co nam robi? Jakaś aura. Smoczyskowy Tinder strzał. Bardzo fajny. Na pewno mi się to przyda. Jakbym chyba robił. Mm, zaraz. Skowyt i... Skowyt Tinder strzał. To nie wiem, co powiedziałem. To ja jeszcze zerknę zobaczyć, czy tu Metina nie ma. Jest, a już ktoś go bije. Level trzydziesty trzeci. Dobra, to chłopakowi nie będziemy psuć, widzimy się przy level upie. Ok, będziemy dobijać trzydziesty trzeci level. Expiłem cztery minuty, więc nie jest źle. Większego tego spota. I mamy zielony.
Czemu ekspię na pustyni? Bo będą ulepszacze potrzebne. Może te ulepszacze są jeszcze sporo warte, więc coś podrobię. Oczy pająka. W szczególności jest mi potrzebna sieć pająka i... Gdzie tu jest ości, talizman. I na coś mi jest jeszcze potrzebne, chyba na ebonki. Tak, oczy pająka i rybie ości. Jeszcze level nie wbiję. Dwusetnych procent, o. To wbiję trzydziesty czwarty level, albo trz-, no wbiję dzisiaj trzydziesty piąty level i widzimy się przy ulepszaniu wszystkich tych itemów. Spróbujemy na plus dziewiątkę wbić. Z W. Ok, dobijamy trzydziesty czwarty level. Przy okazji dropem jedną szkatę blasku księży-, księżyca i sobie ją otworzymy. Brakuje do levela pięć procent, więc z tego spota powinno wpaść. Nadrobiłem już sześć, sześć razy sieć pająka. Jeden woreczek z trucizną i dziewięć razy oko pająka. No to level up nam wskoczył. Otworzymy sobie jeszcze trochę skrzyneczek, żeby pelerynki poleciały. <clears throat> I tą jedną szkatę blasku księżyca. Przestań mnie bić. No to dziewięć szkat. Inteligencja, medal szczęścia, fasolka, zielony czar, marmur, atak boga. I tą jedną buch. Fasolka Z. Ja pierdzielę, lepszego dropu chyba nie mogło być. Dwa razy medal szczęścia, tu mi zostało jeszcze na minutę, no to akurat. Buch, no nadal trwa. To widzimy się trz-, przy trzydziestym piątym level upie. Ok, dobijamy trzydziesty piąty level. W końcu. Expiłem te trzy levele w dwadzieścia trzy minuty. O, letnie pudełko jeszcze nam dropło. Przez cały ten exp, jak dropiłem, expiłem, to dropła mi jeden i dropło mi jeden, dropła mi jedna szkata blasku księżyca. Za dobrze to nie jest. I teraz dopiero letnie pudełko. Otworzymy sobie letnie pudełko, z niej peleryna dwa. Ruszyłem mikrofon. Yy, medal szczęścia, fasolka zen i marmur. Ok, to ja lecę poszukać jaki tych ulepszaczy, czyli rybich ości. Widzimy się, jak będę już coś ulepszał. Jeszcze przy okazji sobie czytniemy strach, tylko gdzie ja go mam.
To buch. No i strach weszł. Ok, to ja zmieniam H i widzimy się, jak będę kupował. Ok, mamy już ości. Znaczy teraz już nie wiem, na co mi były potrzebne te ości. Tutaj jakiś sklep został zostawiony. Hmm, aura taniutka. Oliwek. Chyba na pięciokątną będzie mi potrzebna ość. Tak, no to chyba dokupię dwie. I na coś mi jeszcze była potrzebna. Bodajże na to. No. Lekki lag. Albo mnie wyrąbię, albo wyrąbało mi neta, chyba. Okej, to widzimy się, jak się odetnie. O, już się odcięło. Yy, tak, na to. I bum, jest zrobione. To jest na plus osiem i czterdzieści procent już, matko i córko. No dobra, to hełmik mamy zrobiony. Hmm, Ebons, to jest na Ebons. Małż. To widzimy się, jak znajdę małż. Albo już wszystkie ulepszacze tak potrzebne. Ok, dodropiłem jeden woreczek z trucizną i robimy może wyzywkę plus osiem. Ile jest? czterdzieści procent szans. Jak spali, no to już dupa. Małż jest warta jedna, półtorej K K. No to dupa. O, jednak zrobił. To jest na dziewiątkę. To i znowu to. I to chyba już będę robił podręcznikiem Kowala. No to teraz sobie bony do niej dodamy. Czy wejdą wszystkie? Tracę wszystkie? Chyba tak. O nie. Ja pier... Co za... Eee, wiecie co? Odcinek już trwa trzynaście minut. Zakończymy. Na razie cześć, trzymajcie się.